Zasada Wildcard na Raw i SmackDown Live była niezwykle hejtowana przez fanów. I słusznie. Był straszny burdel podczas gal i już nie wiadomo było, kto gdzie jest, kto zalicza się do tej zasady, a kto nie. Na całe szczęście już jedenastego października czeka nas draft na takich samych zasadach jak trzy lata temu w lipcu. Rostery zostaną wybrane na nowo podczas SmackDown jedenastego i Raw czternastego października. Co się wydarzy w trakcie tych dwóch dni? Oto nasze przewidywania. A raczej ich pierwsza część, gdyż pojawi się też drugi taki film. Kto gdzie przejdzie, jakie tytuły będą na którym show, przekonajmy się. Drew McIntyre na Raw. Zaczynamy to zestawienie od osoby, która od dawna jest nazywana przyszłą twarzą W W E. Niestety jeszcze ani razu nie był blisko mistrzostwa Universal, a fani narzekają, że to on powinien rywalizować z Rollinsem, a nie Baron Corbin. W momencie, kiedy na WrestleMania trzydziestej piątej McIntyre przegrał z Reignsem, Baron pokonał Kurta Angle. Kiedy McIntyre trzymał się z Shane'em McMahonem, Baron walczył z Rollinsem o mistrzostwo Universal. Teraz Corbin wygrał turniej King of the Ring, jednak co ciekawe, pierwotnie to Drew miał zwyciężyć, ale zmiany wymusiła jego kontuzja. Teraz moment draftu wydaje się być przełomowym dla Szkota, a pozostanie na Raw może spowodować spory awans w hierarchii, szczególnie patrząc na to, o czym powiem na sam koniec. Sasha Banks i Bayley na Raw. Pierwsze posiadaczki nowych tytułów tag team kobiet przeżywają swój renesans po SummerSlam. Sasha w końcu wróciła na Raw, przeszła heel turn i rywalizuje o złoto na Raw. Bayley zrobiła to samo, jednak już jako mistrzyni na SmackDown. Niemalże pewnym jest to, że na Hell in a Cell Banks pokona Becky Lynch, odbierając jej tytuł, a Bayley przegra, najpewniej z Charlotte. Wszystko się dobrze będzie składać, by obie zostały na tym samym brandzie po drafcie. Szczególnie, że Charlotte Flair i Becky Lynch na SmackDown Live. No i tak się rozdzieli Four Horsewomen. Były plotki po powrocie Saszy, że Fox będzie chciał całą tę czwórkę na niebieskiej tygodniówce, by móc zrobić rywalizację tag teamową, która by w końcu doprowadziła do wielkiego Fatal four Wayu. Mimo wszystko nie wydaje mi się, że W W E pójdzie aż tak na rękę Fox i po prostu rzuci im swoje dwa największe deale w dywizji kobiet. Becky to pewniak do pójścia na niebieską tygodniówkę przez swoje nazwisko. Nie byłbym taki pewien a propos Flairównej, która teoretycznie mogłaby pójść z Sashą i Bayley na Raw w przypadku zdobycia tytułu SmackDown przez kogoś innego. The Miz na SmackDown Live. Pretendent do mistrzostwa interkontynentalnego z Clash of Champions jest jedną z tych osób, które idealnie pasują do SmackDown Live. Świetnie się go oglądał po pierwszym drafcie, kiedy był jednym z najjaśniejszych punktów na niebieskiej tygodniówce. Pamiętajmy też, że Fox przywraca godzinne show po każdej tygodniówce, coś typu Talking Smack, które było za każdym razem ciekawe. Tam właśnie Miz prowadził swój feud z Danielem Bryanem, póki jeszcze ten nie mógł walczyć. Wydaje się, że znów Mike może być niezwykle ważną postacią na SmackDown, a w najbliższym czasie ma odzyskać mistrzostwo interkontynentalne z rąk Nakamury. Wszystko po to, by pobić rekord pod względem łącznej długości reignów. Eric Rowan i Luke Harper na SmackDown Live. Powrót tego tag teamu do W W E cieszy wiele osób, gdyż obaj dobrze się prezentują w ringu, gdy są połączeni w jedną drużynę. Rowan solowo jest z reguły słaby, jednak w tag teamach to jak zupełnie inny zawodnik. Z Harperem jest zgoła inna sytuacja, bo tak naprawdę wrzucanie go do drużyn tylko go ogranicza, bo jest bardzo utalentowany ringowo. Obaj z pewnością się przydadzą dywizji tag team na SmackDown Live i kto wie, czy ich nie jakoś nie połączą z Brayem Wyattem po raz kolejny. Authors of Pain na Raw. Akam i Rezar w końcu powracają do ringu W W E. Promo, które zostało puszczone podczas ostatnich Raw i SmackDown Live, wskazują, że najpewniej dostaną odświeżone gimmicki. Przydałyby im się ta zmiana, szczególnie że bez Paula Elleringa ich postacie rodem z N X T były po prostu nijakie. Na Raw obok War Raiders mogą bardzo dużo zdziałać i może to wyjść dywizji tag team na dobre. Szczególnie patrząc na to, jakie walki Authors of Pain potrafili wykręcać w N X T pomimo swoich gabarytów. Cesaro na SmackDown Live. Cesaro ma za sobą kolejne cięższe czasy w W W E i w pewnym momencie mówiło się nawet o przeniesieniu Szwajcara do N X T U K. Ostatecznie najwyraźniej skończyło się na występie podczas U K TakeOver i pokonaniu Ilji Dragunowa, po czym musi wrócić do szarej rzeczywistości. Prawdopodobnie jedyną deską ratunku dla Cesaro jest właśnie przejście na niebieską tygodniówkę, bo przecież Fox chce, żeby stawiano właśnie na wrestling. W końcu jeśli nie teraz, to kiedy? Rusev na SmackDown Live. Podczas ostatniego Raw niespodziewanie powrócił Rusev, który ewidentnie pracował nad sobą podczas tej trzymiesięcznej przerwy od walk. Wygląda zupełnie inaczej niż wcześniej, a jego budowa ciała wręcz szokuje, gdyż wygląda praktycznie jak inna osoba. Wydaje się, że odpowiedzią na pytanie, dlaczego aż tak się zmienił, jest przejście na SmackDown Live. Z taką budową ciała, swoimi umiejętnościami ringowymi i charyzmą, którą niewątpliwie posiada, można naprawdę dużo zrobić na niebieskiej tygodniówce. Bray Wyatt na SmackDown Live. Przez ostatnie miesiące na tygodniówkach prawdziwą furorę robił Bray Wyatt w swoim nowym podwójnym gimmicku. Już podczas najbliższej gali pay-per-view zmierzy się z Sethem Rollinsem o mistrzostwo Universal i wydaje się, że idealnym momentem na zdobycie tytułu będzie właśnie nadchodzący Hell in a Cell match. Wydarzenia z ostatniego Raw jednak pokazują, że może być zgoła inaczej, a zakończenie pojedynku bardzo proste. The Fiend zaatakował Kane'a, a wszyscy wiemy, co się zbliża wielkimi krokami. Kolejna gala w Arabii Saudyjskiej, która odbędzie się w Halloween. Już od jakiegoś czasu mówiło się, że W W E szykuje na walkę The Undertakera właśnie z Wyattem, która miałaby wypromować jeszcze mocniej The Fiend. Do tego sama postać Wyatta obecnie znacznie bardziej pasuje do Fox, gdzie SmackDown ma być targetem dla starszych osób. A skoro już mowa o walce Rollinsa z Brayem, Universal Championship zostaje na Raw. Jedną z największych zagadek tegorocznego draftu jest to, jakie główne mistrzostwa będą na danych tygodniówkach. Trzy lata temu W W E Championship poszło na SmackDown Live razem z Deanem Ambrose'em i mówi się, że czternastego października może ono wrócić na Raw. Według nas tak się nie stanie z kilku przyczyn. Już czwartego października czeka nas walka o to mistrzostwo pomiędzy Kofim Kingstonem a Brockiem Lesnarem. Niemalże pewnym jest to, że wyjdzie tam zwycięsko Bestia. Fox chce, by w rosterze SmackDown był właśnie Lesnar, który kto wie, może będzie się częściej pojawiał dzięki temu. Poprzedni punkt jest kolejnym powodem. Wyatt według nas pójdzie na SmackDown i to bez mistrzostwa. Tym samym na Raw zostałby Rollins z tytułem Universal, chociaż mówi się, że W W E nadal chce trzymać Setha i Becky na jednej tygodniówce. Czy tak się stanie? Draft już niedługo i podczas niego wszystko może się wydarzyć. I to by było na tyle z naszych przewidywań a propos tegorocznego draftu. Zgadzacie się z nimi? Dajcie nam znać w komentarzach. Odwiedźcie też nas social media, do których linki macie w opisie filmu. Tak więc ja nazywam się Marcel Rutkowski z What is Wrestling. Dziękuję wam za oglądanie i słyszymy się już wkrótce.